Cześć, wiele osób pyta mnie, jak się gra w Ratowanie Świata. Wiecie co, zastanawiałem się nad tym, nawet na live'ach rozmawialiśmy na ten temat. Może wam pokażę to od początku, tak? Czyli tak, yy, wiadomo, ci, którzy wiedzą, jak grać, bo już grają w to długo, no to są zaznajomieni, tak? Natomiast te osoby, które dopiero co kupiły, nie wiedzą i często się pytają, jak to zrobić. Dobra, okej. Zacznijmy od początku, więc tak. Mamy zakładki na górze, tak? I te zakładki, yy, pierwsza zakładka pokazuje nam zadania tutaj, widzicie, będę pokazywał myszką. I w tej zakładce mamy nasze zadania, które musimy zrobić. Natomiast no, ym, ja akurat w tym momencie mam jakby główną kampanię mam zrobioną, tak? Yy, zostały mi zadania i eventy i misje poboczne niektóre. Yy, no i tak, yy, więc yy, pokażę wam na moim przykładzie. To jest tak, tutaj mamy event za horyzontem. Coś już tutaj widać, jakieś zadania zrobiłem. Tu jest widać strona druga z pięciu. Jeśli będzie się robić tam kolejne strony i zadania, to będziecie mieli kolejne tutaj rzeczy do zdobycia, tak? No tutaj akurat widać złoto jest do zdobycia, talony, o, co tam jeszcze mamy? Bohaterkę. I to jest koniec, piąta strona. Ok, I jeżeli dochodzicie do piątej strony, strony w takich zadaniach, czy w kampanii, czy do którejś tam strony, na przykład w kampanii y, ostatniej, tak, to wtedy macie już zakończenie tego eventu, czy kampanii, tak, i ostatnią zabieracie nagrodę, która, która z reguły jest atrakcyjna. Tu macie jeszcze zadania główne, tak? Jak klikniecie sobie w te zadania główne, to właśnie, tutaj widać, tutaj widać, jakie są eventy. Następnym eventem, który mamy do zrobienia, to są wyprawy. Słuchajcie, wyprawy są co jakiś czas, tak? Teraz wyprawy będą się zmieniały po wakacjach. Natomiast zawsze możemy sobie podejrzeć na stronie Fortnite'a, do kiedy dane wyprawy są i jakie one są, jakie tam są ym, inne rzeczy niż były do tej pory, tak? Ponieważ wyprawy się zmieniają, wy, zmieniają się biomy, zmieniają się różne rzeczy w tych wyprawach i wszystko na stronie Fortnite'a jest opisane. Do wypraw jeszcze dojdziemy później, chociaż może teraz wejdziemy w nie. To wam od razu powiem, jak to działa. I w ogóle po co ten tryb? Ten tryb jest po to, że wiecie, kiedyś było tak, że yy, grało się zwykłą kampanię, potem ta kampania się kończyła yy, i potem był już otwarty świat yy, i otwarte biomy i koniec. I nie wiadomo było jakby co dalej. I potem jak się osiągnęło maksymalną moc, to w zasadzie, wiecie, gra się kończyła dla tych, którzy mieli tą maksymalną moc. Teraz zrobiono wyprawy i w wyprawach ważne jest to, że można wygrywać super doładowania. Po co nam super doładowania? To już mówiłem w filmach, w których opowiadałem o tym, jak zdobywać maksymalną moc, ale tu pokrótce też powiem. Chodzi o to, że żeby mieć maksymalną moc, trzeba po prostu mm, oprócz poukładania ocaleńców, o których y, pokrótce opowiem później, yy, trzeba jeszcze wygrywać właśnie na wyprawach super doładowania, którymi yy, podkręca się tych yy, ocaleńców do jeszcze większej mocy. Tak? Dzięki temu całkowita nasza moc wzrasta, tak, do maksymalnej, jaką możemy w tym momencie z naszych zasobów uzyskać. Yy, I teraz tak, tu mamy wyprawy. Wyprawy zaczynamy od y, niskiego poziomu. Ja już widać, wiecie, zrobiłem pięćdziesiąty poziom wypraw. No, z tego, co rozmawiamy tutaj właśnie z widzami i z graczami, najbardziej opłaca się do pięćdziesiątego poziomu grać i robić zadania, które zaraz wam pokażę, ponieważ po prostu właśnie później nie ma super doładowań, mamy je tylko w zadaniach i właśnie do pięćdziesiątego poziomu. Dobra. Na wyprawach jeszcze jest to, że wyprawy można powiedzieć, że są w kółko. Natomiast chodzi o to, że jeśli wejdą następne wyprawy, zaczynamy wszystko od początku i znowu od początku nam level wzrasta do góry. Jednak nasz całkowity level, który mamy w jakby głównej grze, tak? On się nie zmienia, tylko właśnie poprzez super doładowania zwiększa się, tak? Natomiast właśnie tu, teraz przeszedłem do następnej zakładki, tutaj, do mapy. W mapie są właśnie Wyprawy też tutaj w tym miejscu, bo można z pozycji zadań do nich wejść tutaj, widzicie, tu, ale można też wejść do nich jakby z właśnie zakładki mapa, tak? Oprócz tego mamy biomy, które się nie zmieniają, tak? Te biomy, które tutaj mamy, na przykład właśnie wyprawy się zmieniają, pora ruszać w drogę się zmienia, tak? Te, reszta, deskogród, Dolina Samowitości, Kamienny Las, Twin Peaks się nie zmieniają. Kolejność jest taka oczywiście, że jak zaczynacie grę, to zaczynacie od Kamiennego Lasu i w Kamiennym Lesie, widzicie, macie tutaj różnego rodzaju misje. Zaczynacie od misji, które są z mniejszą mocą, kończycie na większych, tak? I na koniec jest wystrzelenie rakiety, tak? Jak się wystrzeli rakietę, z tego co pamiętam, to przechodzi się do, w kampanii do następnego rozdziału. Teraz tak, oprócz tego mamy burzową tarczę. Na początku macie samouczka tej burzowej tarczy. Ja może wam pokrótce pokażę, bo to też jest ważne jakby. Burzowa tarcza to jest taka jakby gra w grze yy, innego rodzaju. Tutaj mamy swoją bazę i tutaj właśnie yy, możemy wejść do tej burzowej tarczy sobie właśnie na moją burzową tarczę. Są różne opcje, albo możemy pomóc przy burzowej tarczy innym ludziom, tak? Yy, w sieci. Albo możemy pomóc w grach wojennych. Do grach wojen-, do gry, gier wojennych dojdę później, tak? Dobra, wejdźmy w to od razu. To wam pokażę, załaduje się. Nie będę tego potem uruchamiał, może na krótko. Tu widać, że ten tryb wytrzymałościowy ja już ukończyłem. Mam trzydzieści na trzydzieści. Chodzi o to, że w wytrzymałościówce mam trzydzieści fal. Ale mm, zanim dojdziemy sobie do mm, trzydziestej fali, to musimy zrobić burzowe tarcze do dziesiątej aż, tak? Yy, polecam zawsze grać na wytrzymałościówce yy, budowniczym, ponieważ budowniczy jest jakby właśnie takim bohaterem ochraniającym bazę. Jaki ten budowniczy ma być? Obejrzyjcie sobie moje filmy. Yy, mam taki film właśnie, jaki jest najlepszy budowniczy. Znajdźcie sobie w moich filmach. Dobra, i wchodzimy, tak? I teraz tak. Lądujemy na naszej burzowej tarczy. Ona już jest pobudowana na wytrzymałościówkę, tak? To już jest jakby maksymalne budowanie tej burzowej tarczy. Wy zaczniecie jakby od jednego skromnego amplifikatora, który jest tutaj.
I teraz tak, tutaj mamy, jak wejdziemy do tej burzowej tarczy, różne opcje i można tak, można włączyć wytrzymałość burzowej tarczy. Tutaj jest też opcja taka, że można albo zacząć samemu lub ze znajomymi, lub poczekać na wsparcie randomów. Ja nie będę teraz tego odpalał. Możemy gry wojenne zacząć, tak? Gry wojenne to są takie krótsze bu- burzowe tarcze, można powiedzieć, z różnymi takimi właśnie yy, bajerami, <laughs> symulacjami. I w grach wojennych dnia mamy lepszy lód. Lub możemy zrobić sobie gry wojenne właśnie na burzowej tarczy krótsze. Krótsze, yy, znaczy nie krótsze, tylko własne. I w tych własnych możemy sobie mm, wybrać i symulacje, i wyzwania, jakie chcemy sobie zrobić. To są, to jest łatwiejsze wtedy, tak? Też można poczekać na wsparcie i rozpocząć. A oprócz tego, tak, tu mamy uprawnienia. Jak ktoś jest z nami, tutaj opuszczamy z ekipą, czyli wychodzimy i mamy magazyn. Tak, tu właśnie mamy magazyn, w którym przechowujemy różne nasze rzeczy. Możemy sobie z tego przerzucać, przenieść na przykład rzeczy do plecaka naszego, tak? I tak samo z broniami możemy sobie na przykład broń z naszego plecaka, który mamy przy sobie u bohatera, wrzucić do magazynu i ten magazyn nam powiększa, wiecie, pojemność naszego plecaka, można powiedzieć. To jest naszym magazynem, tak jakby garaż w domu, nie? <laughs> Mamy nasz plecak, czyli to, co mamy przy sobie, mamy amunicję, też możemy tutaj zostawiać, też możemy magazynować pułapki i surowce, tak? Surowce można też sobie przerzucać. Dobra. I teraz tak. Yy, samo budowanie, jak budować i tak dalej. Na samym początku jest taki samouczek, w którym budujecie sobie tutaj pomału ten amplifikator. Natomiast jest wiele filmów, także ja będę robił taki film o wytrzymałościówce na kamiennym i na innym potem, żeby pokazać wam, jak go budować potem już, tak? Czyli najpierw będziecie mieli burzową tarczę jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, czyli coraz trudniejsze będą, coraz pustaki będą miały większą moc, a potem yy, odpala się wam właśnie tryb wytrzymałościowy, czyli trzydzieści fal, nie? I on jest długi, ponad dwie godziny trwa i po prostu no, może być dla kogoś na początek trudny. Wiadomo, następne biomy będą miały następne swoje wytrzymałościówki i burzowe tarcze, które będą także trudniejsze i będą potrzebne do nich trudniejsze Mocniejsze pułapki, o, tak. I tutaj właśnie jak chcemy to zacząć, to tryb wytrzymałości, gry wojenne tu, wytrzymałościowy, wytrzymałościówkę tutaj, tak? I po prostu zaczynamy, ona się zaczyna. I tu nam pokazuje u góry, widzicie, że to jest pierwsza fala. Tak, na samej górze widzicie pierwsza fala, do trzydziestej aż będzie się robić. Ja tego nie będę robił, wychodzę już z tego, tak, bo to jest dwie godziny, tylko pokazałem wam, jak się odpala taką burzową tarczę, od czego to zacząć i tak dalej. Dobra, opuszczam. No mój podstawowy ekran na początku, jak ja odpalam, no to widzicie, właśnie wtedy go nie było widać, teraz go widać. To są zadania kampanii, y, które zostały wykonane y, i znaczy wszystkie zadania kampanii, kampanii zostały wykonane, czyli skończyłem kampanię, zostały mi aktywne zadania, jakby takie poboczne już tylko, tak? I dobra, objaśniając jeszcze dalej właśnie, yy, bo wbiliśmy do mapy poprzez ten, tak, dobrze. Zobaczmy jeszcze, jakie tryby tutaj mamy. Mamy tak, oszust, to też jest event, yy, pora ruszać w drogę, event, tak. Jak wchodzicie w eventy, po prostu klikacie i gracie sobie dalej. Jaki kto tam ma. Yy... Kolejny event. No i to są te eventy, które są na teraz. Mamy właśnie tą mapę, o której mówiłem. Yy... Jeszcze wróćmy do zadań. Tutaj macie dziennik zadań na dole właśnie. W dzienniku zadań możecie sobie podglądać, jakie macie zadania. I to jest dosyć ważne, tak żeby, wiecie, nie po omacku grać, tylko wiedzieć, co tutaj robić. Są zadania dnia, za które ja do, dostaję fałdolce. Nie wszyscy dostają fałdolce, ale ci, którzy kupili wcześniej, to dostają. Yy, wyzwania tygodnia. Oprócz tego tu jest ta misja na Króla Burzy, którą później będą wszyscy chcieli robić po prostu, bo żeby zrobić mitycznego Króla Burzy, o którym opowiem później, to trzeba tutaj właśnie najpierw zrobić tą misję. O, dodatkowo jeszcze ja mam mm, misję na super doładowanie yy, w wyzwaniach tygodnia. Trzeba zrobić dziesięć misji sto sześćdziesiąt. No i jakieś inne misje na dobre nagrody. Potem są, potem są misje na gry wojenne, zadania na wyprawy, tak, właśnie te wyprawy i te zadania tutaj trzeba robić, tak, bo jak się robi te y, zadania, to wyprawy idą szybciej. Więc patrzcie, jakie są te wyprawy i jakie są w nich zadania.
Tutaj na dole po prawej stronie możecie sobie zadanie przypiąć do głównego ekranu, nie? Później wam pokażę. Na przykład to sobie przypniemy. O. To. A tu w, z tego, o, mam, mam już przypięte to tępienie pustaków, tak? Potem są następne tam zadania właśnie z eventów. Powtarzalne. Jakieś różne ciekawe nagrody, które was interesują, możecie robić. Nie trzeba robić wszystkich zadań, które chcecie. O. Tak, jak chce się zrobić sto procent gry, no to trzeba zrobić także te zadania. Najdziwniejsze jest to. Ukończenie misji gry z innymi. Tysiąc razy trzeba zagrać z innymi, żeby ukończyć to zadanie. Słuchajcie, ja gram trzy lata ponad i mam dziewięć procent, ponieważ mało gram z innymi, raczej ze znajomymi. Nie chce mi się robić, wiecie, tracić czasu na to, żeby zrobić grę w stu procentach. Uważam to, że to jest nieważne. Jednak są osoby, które chcą to zrobić. Okej.
Cześć, to koniec pierwszej części tego filmu. Zapraszam na następny odcinek. <laughs> Haha.